Bo to jest po prostu kuriozum, to jest po prostu dokładny przykład, egzemplifikacja tego, o czym mówię. Jak człowiek z PiSu zostaje po raz kolejny wrzucony, żeby nabierać ludzi. Tylko w tak krótkim czasie, gdzie człowiek sprzedał setkotysięczny ruch Marsz Wolności, najbardziej kojarzony w Polsce Marsz Niepodległości, sprzedał to do partii systemowej, najgorszej, która udupiła Polaków, zamknęła w więzieniach w domu, wymordowała kilkaset tysięcy osób. I on w tym czasie sprzedał tą ideę, tą markę, tych wszystkich ludzi, których prowadził, dla których był jakimś wyznacznikiem patriotyzmu, no to i taki człowiek po roku czy dwóch <laughs> wychodzi i on chce o niepodległość walczyć i tam ma jeszcze inne postulaty, dość zielonego szaleństwa, dość niszczenia polskiego rolnictwa, górnictwa, branży transportowej, dość ciemiężenia fiskalnego milionów polskich <laughs> rodzin, dość marksistowskiej ideologizacji polskich dzieci, dość niszczenia podmiotowości państwa polskiego, dość pozbawiania nas suwerenności. Czas opuścić EU, która zamiast upragnionej arki okazała się tonącym Titanikiem. Hej! Robert Bąkiewicz, prawda? Na początku jedno bardzo ważne wyjaśnienie. Otóż Stany Zjednoczone finansowały przez wiele lat, nawet dekad, powstawanie na Ukrainie środowisk skrajnie nacjonalistycznych, które utworzyły m.in. Pułk Azowa. To są ci wszyscy ludzie z tymi hitlerowskimi znakami wytatuowanymi na całym ciele, którzy szli na pierwszej linii frontu mordować ludzi, którzy później szli na pierwszej linii frontu ginąć za interesy Stanów Zjednoczonych. Otóż te same praktyki mają miejsce w innych krajach, że sponsoruje się skrajne nacjonalistyczne środowiska po to, by nimi sterować. Tak ma miejsce, prawda, chociażby w państwach arabskich, gdzie są potrzebne organizacje terrorystyczne, tak samo w Afryce. Amerykanie nie wykorzystują swoich żołnierzy, tylko przez CIA sponsorują środowiska, które później mogą głosić radykalny przekaz i gdzieś tam zwracając się religijnym czy pod innym pretekstem dokonywać tego, czego chcą Stany. I w Polsce nie jesteśmy wolni od tego zjawiska, również środowiska te bardziej kojarzone właśnie z nacjonalizmem, z ostrymi hasłami, nawoływaniem do agresji skierowanej ku instytucjom, osobom, nacjom, też zwykle są właśnie stworzone jako takie przyciągania dla osób, które faktycznie mają wartości, poglądy narodowe, zdrowe, natomiast nie zdają sobie sprawy z tego, że ten lep jest tam zainstalowany przez system, przez Żydów i tak dalej. Też musicie wiedzieć, że media internetowe między innymi służą Mossadowi do tego, żeby uwiarygadniać osoby, które również mają wygłaszać poglądy antysemickie, poglądy właśnie takie skrajnie nacjonalistyczne, skierowane przeciwko temu, co rzeczywiście jest wrogiem społeczeństwa, przeciwnikiem. To wszystko służy kontroli, dyskredytacji, radykalizacji i wykorzystywaniu tego do innych celów niż ideale, które głoszą.
I otóż to w tym kontekście pan Robert Bąkiewicz jest taką bardzo ciekawą postacią, która jest liderem właśnie pewnych takich skrajnych ruchów w Polsce, który jest też biznesmenem i od, zdaje się, wczoraj jest też liderem, założycielem partii Niepodległość. Więc której hasłem jest wyjdziemy z Unii Europejskiej. Tutaj warto znać historię pana Bąkiewicza, bo na pewno dobrze są znane jego ostatnie lata, kiedy wszedł w mocny sojusz, startował z list PiSu i przytulił prawie 8 milionów złotych do chyba 8 organizacji, którymi obraca, więc jest to dosyć znacząca kwota. Nie mówimy tutaj o finansowaniu przez społeczność kuszoną właśnie takimi antysemickimi, nacjonalistycznymi, innymi hasłami, słusznymi w założeniach, ale właśnie głoszonych przez ludzi, którzy są w jakiś tam sposób później finansowani i także środowiska są w pewnym sensie wartości sprzedawane za szekle. Taka ciekawostka, jeśli chodzi o media, których redaktorem naczelnym był pan Robert Bąkiewicz, taka właśnie wykluwalnia rozmaitych autorytetów, ale niestety niedostępna dla bardzo wielu ludzi. I posłuchajcie, oto już wyciekła do sieci lista osób, które są niemile widziane w mediach pana Bąkiewicza i to wam może powie więcej o tej osobie, o tym środowisku w kontekście właśnie omówienia tej partii, która jest powiedzmy centralnym tematem mojego dzisiejszego nagrania, ale też pokazaniem pewnego zjawiska, żeby rozumieć pewne rzeczy, dlaczego są takie niby z jednej strony wydaje nam się, że dobre, ale z drugiej strony wzbudzają nasz niepokój, że coś tutaj jednak jest nie tak, że te figury, które wiodą pewne ruchy, pewne hasła, czasami bardzo sprytnie je kompromitują, podpalając różne rzeczy, różnymi akcjami z ABW i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, pierwsze miejsce Grzegorz Braun. Mówię o osobach, które mają zakaz wstępu do telewizji pana Bąkiewicza. Leszek Sykulski, Aleksander Jabłonowski, Janusz Korwin-Mikke, Marcin Rola, Piotr Szlachtowicz, Grzegorz Płaczek, Justyna Socha, Sławomir Ozdyk, Agnieszka Wolska, Piotr Strzembosz, Andrzej Poneta, Krzysztof Tytko, Piotr Witczak, nasz wojownik antypandemiczno-sanitarystyczny, Marcin Tucholski. To są osoby, które nie mogą się wypowiadać właśnie według właśnie tych, którzy tam powiedzmy rządzą tymi mediami narodowymi i tej niepodległości, tylko nie wiem jakiego oczywiście narodu. Robert Winnicki, Witold Tumanowicz, Bartosz Malewski, Jerzy Wasiukiewicz, Mateusz Marzoch, Ziemowit Przybitowski, Marcin Kowalski, Mateusz Pławski, Marian Miszalski, Jan Przybył, Anna Bryłka, Karolina Pikuła, Stanisław Krajski, Jacek Wil, Paweł Usiąd, Sebastian Piton, Jacek Międral, Treter Sierpińska, Mirosław Piotrowski, Rafał Piech, Marcin Masny, Artur Zawisza, Leszek Szymowski, Łukasz Kopczyk, Jerzy Kenik, Mariusz Piotrowski, Włodzimierz Skalik, Lucyna Kulińska, Włodzimierz Osadczy, Piotr Korczarowski, Marta Czech, Krzysztof Tołwiński, Jan Englert i Marcin Miszalski. Słuchajcie, nie wiem, nie wszystkie osoby znam, ale wygląda mi to jako świetna rekomendacja dla tych osób, żeby przeprowadzić z nimi wywiady, bo skoro to było nie na rękę ludziom, którzy współpracują finalnie z PiS-em, a PiS to dobrze wiemy, jest partia mosadowsko-żydowska, amerykańska, słynny budynek partii PiS, który jest wynajmowany właśnie tej partii przez Mossad, czy jakąś tam spółkę izraelską, wprost tutaj się nie kryją z tym Chabad Lubawicz, prawda, legalizacja Bribrey tej loży, więc tutaj chyba jest to oczywiste, jakiego rodzaju tutaj mamy pejsy. I oprócz tych mediów to jest taka w ogóle cała lista <laughs> postulatów tej partii. Teraz przejdę już do sedna, do partii o nazwie Niepodległość. I może jeszcze troszkę uzasadnię, dlaczego tak się przypierdalam, dlaczego tak się czepiam. Niech przecież wolna Amerykanka, <laughs> no wolność Tomku w swoim domku. No każdy może sobie założyć partię, prawda, z każdym hasłem i co mi do tego, co komu do tego. Okej, no ostatnio takim wynalazkiem była partia Bronimy Polski, czy Bezpieczna Polska, którą tam klecił ten Rafał Piech z Gadowskim i z jednym tam z pisarzy, no zaraz wiecie o kogo chodzi, gdzie też dosyć mocno krytycznie do tego podszedłem, tak samo jak krytycznie podszedłem do partii Rafała Piecha, w związku z tym, że zależy mi na demaskowaniu i tak jak piszę tutaj nawet w swoim bio w wielu mediach, zależy mi na łamaniu kłamliwych narracji. I tutaj pewnego rodzaju kłamliwą narracją jest to, że ludzie PiSu i ludzie systemu są antysystemowi. To jest coś, co jakby jest dosyć niebezpieczne, bo ludzie mają krótką pamięć i na przykład nie zdają sobie sprawy z tego, że ludzie, którzy wylatują na przykład z mediów, jak Pospieszalski, po to, żeby stanąć na czele ruchu antysystemowego, czy tak jak Rafał Piech, który też ta sama historia, też usiłował stanąć na czele ruchu antysystemowego, to są ludzie, którzy są spuszczani z PiSu, jak gdyby z systemu do ludu po to, żeby jakby raz, że odebrać ludzi z działań słusznych, antysystemowych, oddolnych i skupić na jakiejś postaci takiego dopompowanego, świecącego się wręcz maryjnym z różnych obrazków światłem lidera, więc można powiedzieć, że dezintegracja istniejących środowisk. Po drugie, zmapowanie tych środowisk wokół siebie i później sprzedanie tego elektoratu już w jakiejś tam kampanii wyborczej. Widzieliśmy dokładnie to, że ruch społeczny Jedna Polska zakończył się partią polityczną Jedna Polska, z której zresztą tam do Sejmu próbował Grzegorz Płaczek, został później adoptowany przez Konfederację. Wbrew oczywiście wszystkim takim gadkom typowo politycznym, że nie, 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 ja nie chcę iść do Sejmu, no chyba że bardzo mnie poprosicie, tak? Nie, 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 my tylko się organizujemy, żadnych partii, prawda? Później oczywiście A nie mówiłem, ale to czasami jest za późno i się okazuje, że prawda, kilkaset tysięcy osób zostało zrobione w bambuko. Więc tutaj uważam, że jest wysoka szkodliwość. Dlatego warto patrzeć po prostu na postulaty i jeśli już jesteśmy w takim okresie, kiedy walczy się o to, kto będzie najbardziej antyunijny, bo to jakby rolnicy podbili wartość polityczną tej powiedzmy flagi, żeby z nią iść, bo mimo, że to jest mocno w kontrze, no to jednak teraz może to zyskać tam ten milion, 2 miliony głosów poparcia więcej i zrobiło się wręcz tłoczno wokół antyunijnych haseł. Tylko zobaczmy, czy rzeczywiście jakby ci ludzie, którzy coś głoszą, to czy oni mają komplet jakby światopoglądowy, który świadczy o tym, że to są jednostki, które są suwerenne, tak, którym warto zaufać, które naturalnie gdzieś są liderami pewnych haseł, pewnych idei, bo jeśli się okazuje na przykład, że gościu jest, nie wiem, na przykład przeciwko Unii Europejskiej, ale jest za Bankiem Światowym, za byciem podległym pod służby amerykańskie, za tym, żeby właśnie w Polsce dalej stacjonowały amerykańskie wojska bezkarne, jeśli ktoś jest na przykład za tym, żeby służby <laughs> specjalne nie były oczyszczone, albo za tym samym systemem wyborczym, który nie dopuszcza żadnych normalnych ludzi do głosowania, za skorumpowanymi agenturalnymi mediami w Polsce, tak? No to jeśli osoba nie chwyta tych kontekstów, tych zagrożeń, które wchodzą, GMO, 5G, teraz to nowe GMO, traktat WHO, jeśli ktoś nie rozumie tych zjawisk, nawet nie zmapował, nie dotarły do niego takie postulaty, to znaczy, że ta osoba, powiedzmy, tylko została wykierowana, czy wymyśliła coś właśnie na bazie jakichś tam analiz sondażowych słupków, ale organizowanych przez tych ludzi, którzy działają tylko i wyłącznie w ramach systemu, tam gdzie można o tym mówić, a o rzeczach, o których nie można mówić, które nie są koncesjonowane, gdzie na przykład dostali koncesję na 447, żeby zbudować wiarygodność tego marszu i właśnie poprowadzić tych ludzi, ale te działania koncesjonowane różnią się właśnie tym od naturalnych działań, że są absolutnie nieskuteczne, katalizują energię ludzi i wpuszczane są później na przykład w kordon policyjny, gdzie ludzie są pałowani, ale też w inne sposoby właśnie jest niszczona ta energia ludzi. Więc wracając właśnie do przykładu Roberta Bąkiewicza, bo to jest po prostu kuriozum, to jest po prostu dokładny przykład, egzemplifikacja tego, o czym mówię. Jak człowiek z PiSu zostaje po raz kolejny wrzucony, żeby nabierać ludzi. Tylko w tak krótkim czasie, gdzie człowiek sprzedał setkotysięczny ruch Marsz Wolności, najbardziej kojarzony w Polsce Marsz Niepodległości, sprzedał to do partii systemowej najgorszej, która udupiła Polaków, zamknęła w więzieniach w domu, wymordowała kilkaset tysięcy osób. I on w tym czasie sprzedał tą ideę, tą markę tych wszystkich ludzi, których prowadził, dla których był jakimś wyznacznikiem patriotyzmu, no to i taki człowiek po roku czy dwóch wychodzi i on chce o niepodległość walczyć i tam ma jeszcze inne postulaty, dość zielonego szaleństwa, dość niszczenia polskiego rolnictwa, górnictwa, branży transportowej, dość ciemiężenia fiskalnego milionów polskich <laughs> rodzin, dość marksistowskiej ideologizacji polskich dzieci, dość niszczenia podmiotowości państwa polskiego, dość pozbawiania nas suwerenności. Czas opuścić EU, która zamiast upragnionej arki okazała się tonącym Titanikiem. Hej, Robert Bąkiewicz, prawda?
Tak nie może po prostu być. No nie można na to przymknąć oka, no bo to razi po prostu, razi zdrowy rozsądek, razi poczucie też jak gdyby debaty społecznej, tego, że słuchajcie, takim systemowym tworku, tak to już powiedzmy roboczo nazwę, rozpisują się dzisiaj wszystkie gazety. Polsat News na pierwszym miejscu, słuchajcie, Interia, Gazeta Wyborcza. Jaki interes mają żydowskie gazety, żeby pisać o antysystemowej, antyunijnej partii? No bo antyunijność to jest w pewnym sensie antysystemowość. Jaki oni mają tym interes? Czemu wpuszczają tego człowieka na salony do debaty? I to wszyscy jak jeden mąż w polityce, TOK FM, Wprost, Do Rzeczy, Onet. Bąkiewicz założył partię. Wiecie, ile taka reklama kosztuje? To są miliony. A dlaczego nie piszą na przykład o tym, że nie wiem, Leszek Sykulski założył partię Bezpieczna Polska? Dlaczego o tym nie jest mówione? Tak? Dlaczego nie mówią o partii pana Tołwińskiego, Front, która te postulaty przecież antyunijne też ma? No, niedobra jest o tym mówić. Czemu wybierają takich ludzi, a nie innych, żeby ich promować na afisz. Natomiast słuchajcie, właśnie jeśli chodzi o tą taką powiedzmy krytykę dla partii Roberta Bąkiewicza, genialną robotę zrobił Radek Pogoda, który wytknął wszystkie hipokryzje w programie tej partii. I nie pozostaje mi nic innego w zasadzie jak przeczytać to, co z głębokiej swojej wiedzy, zrozumienia zjawisk i też pamiętania historii wypunktował tutaj na zimno pan Radek Pogoda. Pozdrawiam zresztą. To teraz piszę, że jego postulaty mogą się oczywiście podobać, bo przecież sam Polexit oraz niepodległość, niezależność Polski walczy od lat, ale mam z projektem jeden problem. Jest nim fakt przejścia pana Bąkiewicza do ścisłej współpracy z PiS, partią, pod której rządami Polska straciła najwięcej niepodległości, samodzielności i potencjału utrzymania niezależności na przyszłość. Żeby nie być gołosłownym, rozpisałem poniżej moje spojrzenie na każdy ze zgłaszanych przez pana Bąkiewicza w tym poście postulat. I ten post cały znajdziecie na Xie, na koncie Radek Pogoda. Przeanalizujmy to na zimno. Zielony Ład został podpisany przez PiS Morawieckiego. Niszczenie górnictwa prowadzone nieprzerwanie przez obie kadencje PiSu. Do tego dochodzi czeski atak na Turów, który Morawiecki i PiS próbowali zamieść pod dywan, ale się nie udało. Niszczenie polskiego rolnictwa, zawarte w warunkach Zielonego Ładu i Fit for 55, podpisane przez PiS i Morawieckiego. Niszczenie branży transportowej. Przepchnięty przez Komisję Europejską za czasów PiSu pakiet mobilności okazał się niemożliwy do obrony, bo PiS nie potrafił zorganizować koalicji w Parlamencie Europejskim, która mogłaby ten dokument zablokować lub zmienić. Ciemiężenie fiskalne milionów polskich rodzin. Jeśli mówimy o rodzinach polskich przedsiębiorców, to właśnie właścicielom ponad 2 milionów firm nikt nie zaszkodził bardziej niż Morawiecki i PiS wprowadzeniem Polskiego Ładu, a także zmianami zasad naliczania i rozliczania składki zdrowotnej.
Temat marksistowskiej ideologizacji polskich dzieci warto rozłożyć na dwa poziomy, szkolny i kulturowy. O ile w szkołach za czasów PiSu nie było z tą sprawą najgorzej, to w kulturze PiSu przez całe 8 lat sponsorował projekty i twórców, którzy te szkodliwe i elementy przed nosy młodzieży podtykali. Po co? Hasło dość niszczenia podmiotowości państwa polskiego i pozbawiania nas suwerenności. Obsłużę jednym zwrotem traktat lizboński. Nikt inny, tylko bracia Kaczyńscy doprowadzili do podpisania dokumentu, który pozbawił Polskę suwerenności na poziomie najgroźniejszym od zaborów. A jeżeli dołożymy do tego stałe dwulicowe zachowanie PiS w sprawie późniejszych regulacji unijnych, gdzie na potrzeby wewnętrznej propagandy pojawiały się hasła nie oddamy ani guzika, a dzień, dwa później Morawiecki jechał do Brukseli i podpisywał wszystko, czego chciała Komisja Europejska, to chyba również ten temat możemy uznać za zamknięty. Nie próbujcie się więc, panowie, ubierać w piórka nowej jakości na polskiej prawicy. Wiem, że od dawna współpracujecie z PiS bezpośrednio, a dziś macie być dla nich ostatnią deską ratunku, ubierając się w wizerunek związany z Marszem Niepodległości, imprezy, którą zdradziliście lata temu, wchodząc we współpracę z partią systemową i podległą siłom zewnętrznym. I to jest wyjaśnienie poglądów Radka Pogody. No i słuchajcie, no o co tutaj chodzi? Oczywiście o przejęcie tam części wyborców Konfederacji i po prostu zakłamanie też właśnie haseł związanych z wyjściem Unii Europejskiej, które jakby tutaj musimy odnotować, są teraz naprawdę bardzo ważne, bo to jest krytyczny moment, kiedy faktycznie tego typu hasła i postulaty mają rację bytu, ponieważ kolejne państwa o tym mówią i jeśli zobaczymy, co się dzieje w Niemczech z AfD, ale zwłaszcza na Słowacji, która wydaje się być teraz prekursorem wolności, odzyskiwania suwerenności, w postulatach kandydatów na prezydenta pojawia się ściągnięcie flag Unii Europejskiej z budynków, bo nie jesteśmy podlegli przecież, po co te flagi są? Pomyślcie, po co są flagi Unii Europejskiej? To jest jakieś państwo? Co to jest Unia Europejska? Mieliśmy być przecież suwerennymi państwami, gdzieś gospodarczo zjednoczonymi. Czemu te wszędzie flagi? Genialny po prostu postulat. Są też postulaty o tym, w jaki sposób wyjść z Unii Europejskiej. Nie od razu, nie nagle, nie chaotycznie. Ci ludzie mają bardzo racjonalne do tego podejście. Nie tam, że później w debatach powiedzą, a tyle dostaliśmy, a nie daliśmy w zamian. Też jest na to odpowiedź, słuchajcie, jak w jaki sposób te składki, ale też przede wszystkim jak zawłaszczenie sektora finansowego, ubezpieczeniowego, przemysłu powoduje, że te pieniądze, telekomunikacja, no wszystko, co zostaje wyprzedane de facto dla zagranicznego kapitału, to mogłoby przynosić miliardy danemu krajowi, typu Słowacja czy Polska, gdyby nie było to właśnie rozkradzione, tak to nazwę w uproszczeniu, bo jeśli się sprzedaje coś za ułamek wartości, doprowadza się celowo do bankructw przed sprzedażą i później właśnie ludzie z polityki mają z tego prywatne benefity, no to mówimy tutaj oczywiście o kradzieży. I gdyby tego nie było, to tych pieniędzy na Słowacji byłoby więcej.
Kolejna rzecz, NATO. To jest coś, czego boi się poruszać każdy w polskiej polityce. Dlaczego to jest wszystko gówno warte? Bo jeśli się o tym nie mówi, to nie mówimy w ogóle o suwerennej polityce, bo trzeba zdawać sobie sprawę przecież, że jesteśmy pod okupacją amerykańską od strony finansowej, ekonomicznej, cyfrowej. To tylko wystarczy spojrzeć na Facebooka, Google'a, że czytają wszystkie maile Polaków, Europejczyków i my gówno możemy z tym zrobić. To świadczy, prawda, o tym, kto tu rządzi. Już nie mówmy o tym, że na dywaniku ambasadora są zmieniane decyzje odnośnie na przykład właśnie ścigania za mowę nienawiści względem Polski, wiele, wiele innych takich przykładów. Więc jeśli ktoś nie mówi o tym, że nie powinniśmy, że powinniśmy zrezygnować z tego jarzma amerykańskiego i wyjść po prostu z NATO, który jest sojuszem terrorystycznym, który prowadzi nieuzasadnione, nielegalne w prawie międzynarodowym ataki na przykład na Jugosławię, Irak, Afganistan, gdzie po prostu zniszczyli kraje, Libia, wiele innych przykładów, więc jest to sojusz wrogi, agresywny, w którym nie powinniśmy w ogóle brać udziału, bo no chyba nie uważacie za zasadne, żebyśmy brali udział w mordowaniu dzieci w Palestynie, czy na przykład, nie wiem, Ukraińców, czy Rosjan. To nie jest w ogóle w naszym interesie, więc nie na to się umawialiśmy. NATO jest po prostu organizacją terrorystyczną, powinniśmy z nią natychmiast opuścić. I jeśli ktoś o tym nie mówi, to znaczy, że jest tak naprawdę w pętli tego układu medialnego, systemu, który po prostu pozwala na bunt w wyznaczonych granicach, ale o pewnych rzeczach nie można mówić, pewnych osób nie można krytykować, nie wskazywać na jedne rzeczy. Dostaje się trochę tam mięsa takiego, żeby rozdać ludziom oburzonych na obecną sytuację, ale tak naprawdę właśnie brak dogłębnego zrozumienia sytuacji, mówienia o rzeczywistym niewolnictwie w Polsce i okupacji powoduje, że w moich oczach te środowiska się dyskredytują i przeważnie później faktycznie się okazuje, że to było tylko takie gadanie. Więc na Słowacji to się w tej chwili dzieje. Podałem w poprzednim wideo, znajdziecie je, mogę też tutaj wrzucić linka. Jaki program w Polsce jest teraz potrzebny? Jaki program jest normalny, racjonalny i który tak naprawdę trzeba obsłużyć jako społeczeństwo oddolne, jako patrioci, żeby po prostu nie wpuścić innych szumowin i różnych podnóżków, odnóżków, pisiorów, PO, różnych ludzi z układu żydowsko-amerykańsko-niemieckiego i jeszcze ukraińskiego, no ostatnio to się mocno wybija, do tego, żeby nam prowadzili nasz polski patriotyzm. Dziękuję, zapraszam do dyskusji, podajcie dalej. Jeśli uważacie, że to, co robię, jest dla Was wartościowe, możecie mnie też wesprzeć w sposób finansowy, żebym mógł dalej rozwijać ten kanał. Pozdrawiam, dobrego wieczoru, pozdrawiam Radka i zachęcam innych właśnie do dyskusji, jak moglibyśmy tą scenę polityczną wesprzeć, uformować właśnie poprzez nasze poparcie i to, w jaki sposób możemy zachęcać, inspirować debatę, dyskusję w polskiej przestrzeni internetowej. Do zobaczenia.